Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Kazanie ósme. O szóstej chorobie Rzeczypospolitej, która jest dla grzechów jawnych i niekarności ich. Królestwo się przenosi od narodu do narodu, dla niesprawiedliwości i krzywd i potwarzy i dla rozmaitych zdrad. Ecclesiastici, rozdział 1. O szóstej i ostatniej chorobie, która królestwa umarza, już nam mówić przychodzi na tym rozjechaniu waszym, którą leczyć możecie nie tyle na sejmie, ale i doma, i wszędzie byleście sami chcieli. To jest grzechy, które do Pana Boga o pomstę wołają, które mi się ziemia marze i pożerać chce obywatele swoje, jako prorok mówi. Ziemia zaraziła się od obywatelów swoich, bo przestąpili zakon, odmienili prawa, rozsypali przymierze wieczne. I dlatego przekleństwo poźrze ziemię i ustanie wesele bębnów i śpiewanie weselących się. Nie będą śpiewać pijąc, ale gorzki będzie napój ich. Zgruchoce się miasto próżności i domy zawarte będą, a nikt wchodzić w nie nie będzie. I wiele jest takich pogróżek u proroków, którymi królestwom upadek opowiadają, jako i mędrzec oznajmił w tych słowach na czoło postawionych. Przełożę wam i ja, niegodna proroczyna wasza, niesprawiedliwości, krzywdy, potwarzy, zdrady, które mi to królestwo i obywatele jego uwichłani są, a wychodzić z nich i poprawować się nie chcą, dla których ziemia ta was podobno wyrzuci, a Pan Bóg innym ją narodem osadzi, a od was i synów waszych królestwo odejmie i daje obcym nieprzyjacielom waszym, pogubiwszy was i syny wasze, jeśli się nie upamiętacie. Jako uczynił onym siedmiom narodom chananejskim w ziemi świętej, które jako pismo mówi, dla grzechów i złości ich z ziemi onej wykorzenił i wygubił, a innymi, które sobie obrał, królestwa one osadził. Na przedniejszy grzech jest i przenasroższa niesprawiedliwość tego królestwa, zbluźnienie Pana Boga chrześcijańskiego w Trójcy jedynego, którego dopuszcza i rozmnażać się Jemu daje, iż kto chce nie tyle mową, ale i pismem i drukami bez bojaźni na wyższego Boga naszego w Trójcy, którego nam światłość świętej Ewangelii i z nieba objawiona wiara chrześcijańska przyniosła. Sekta nowochrzczeńska, albo raczej pogańska, wszędzie się rozsiewa, w Litwie zwłaszcza, w lubelskiej ziemi, w Wielkiej i w Małej Polsce, w Prusiech bluźnią Przenajświętszą Trójcą Boga chrześcijańskiego. I to bluźnienie rozmnażają, jako chcą, bez żadnego zakazania i bronienia. I wszystko się królestwo takim przyzwolenim marze i w ten grzech i pomstę boską zawodzi.
Bo jeśli grzech jednego Achana wojsku wszystkiemu do zwycięstwa przeszkadzał i nie dał Pan Bóg szczęścia na nieprzyjacioły, aż się on grzech ukarał, daleko większą pomstę boską tak wiele ludzi bluźniących Pana Boga na tych przywiodą, którzy im tego nie bronią, a nie mówią, jako on Finees z towarzyszmi swemi do Rubenitów i Gadytów mówił: wyście dziś Pana Boga opuścili, a jutro na wszytek lud gniew się jego oburzy, to jest na tych, którzy by milczeli, a wam tego dopuścili. O krzywdę boską i zbluźnienie imienia jego upadkiem wszystkiego królestwa grozi Izajasz. Biada, prawi, narodowi grzesznemu, ludowi ociężałemu w złości. Opuścili Pana, zbluźnili świętego Boga Izraelskiego. A cóż za to? Ziemia wasza spustoszała, miasta wasze wypalone ogniem, pola wasze przed oczyma waszymi obcy pożerają. I będziecie jako kuczka przy winnicy, i jako chłodniczek przy ogrodzie, i jako miasto zwojowane. A co się o bluźnieniu na Boga w Trójcy Jedynego i nowokrzczeńcach mówi, toż się rozumie o wszystkich heretykach, którzy, jako jest w objawieniu, bluźnią przybytek Boży, to jest święty Kościół Jego i sługi święte Jego, którzy w niebie mieszkają, którym iż królestwo żadnego odporu sobie własnego, prawnego i świeckiego nie daje, za to karania boskiego nie ujdzie. Bo nie tylo czyniący, ale czyniącym przyzwalający, mówi apostoł, godni są śmierci. A kto milczy, a nic nie czyni, będąc winien czynić, co może, pewne ma przyzwolenie i uczestnictwo grzechu cudzego. A łupiestwa kościołów bożych i spustoszenie służby Bożej w tym królestwie na wielu miejsc i zaraza dusz prostych ludzkich i wydzieranie imion, dochodów i dziesięcin Panu Bogu nadanych, jaką ma sprawiedliwość? Wielka to krzywda, za którą na królestwo wszytko, które tego ostrością swoich praw nie broni, pomsta boska następuje. Biada, mówi prorok, temu, który łupi i wydziera, bo też sam złupiony będzie. Ono samo ukrzywdzenie czci boskiej i stanu duchownego, którym sądy kościelne i kapłańska jurysdykcja zepsowana jest, za czym się wielkie łupiestwa kościołów bożych wznieciły i wiele się grzechów, które się prawem kościelnym hamowały, rozmnożyło, dosyć ma mocy na zgubienie tego, obroń Boże, królestwa, które tego nie żałuje ani się w tym poprawuje i w tej wzgardzie sądów duchownych i klątew, jako jakie niewierne i pogańskie państwo zostaje. Gdyż Pan Bóg sąd kapłański i duchowną jurysdykcją postawił i wyniósł pierwej i wyżej niżli świecką w swojej świętej Ewangelii i we wszystkim na świecie chrześcijaństwie.
Opuszczenie też i odwłóczenie sprawiedliwości świeckiej, a zwłaszcza tych krzywd, które na sejmach rok mają, jako może być bez wielkiej bojaźni pomsty boskiej. Gdyż tak wiele ukrzywdzonych i od mocniejszych uciśnionych zostaje, którzy się od sejmu do sejmu włócząc ostatek utracają i wiele się nędzy nacierpią, których głos do Pana Boga wstępuje na niebo i bez wysłuchania i karania być nie może. Miłosierniejszy Pan Bóg jest, niżli on sędzia, który się Boga nie bał i ludzi nie wstydził. Jednak wdówkę dla jej nabiegania sądzić musiał i odprawić. Pewnie Pan Bóg o takie sieroty i wdowy i inne podeptane i złupione, którzy do niego we dnie i w nocy wołają, czynić będzie, a królestwu nie przepuści. O którym się ony słowa mówić u Salomona mogą. Widziałem po twarzy, które się pod słońcem dzieją, i płacz niewinnych, których żaden nie cieszy, którzy się gwałtom odjąć nie mogą, od pomocy wszystkich odbierzani. Same mężobójstwa i krwie sąsiedzkiej ustawiczne bezkarności rozlewania potępić to królestwo mogą, w którym mężobójca, rozbójnik, najezdnik domowy, zabiwszy jednego i drugiego i dziesiątego, nie może być nigdy pojman i prawa się nie boi, aż za 10, 30 i 40 lat. W którym czasie abo ich więcej nazabija, abo ojczyznę zdradzi, wolne mając do kilkanaście lat i dalej uciekanie. Do tego przyszło, iż i ten, co ojca własnego zabił na tym przeszłym sejmie, bez karania, mając wolny czas do schronienia się, został. A Pan Bóg w prawie swoim napisał: brać pieniędzy nie będziecie od tego, który się krwią zmazał. Zaraz sam umrzeć ma. Nie plugawcie krwią ziemię mieszkania swego, która się niewinną krwią marze i nie może inakszego rozgrzeszenia abo oczyścienia brać, jedno przez krew tego, który krew drugiego rozlał. I tak dzierżawy wasze oczyścione będą, gdy z wami mieszkać będę. Obacz, jako krew niewinna niekarana wszytkę ziemię i królestwo plugawi i do pomsty boskiej pobudza. O Boże mój, jako wiele krwie Ablów niewinnych ziemia ta się przyjęła i przyjmuje, która z ziemię ustawicznie o pomstę do Pana Boga woła. A ona krew abo pot żywych poddanych i kmiotków, który ustawicznie bez żadnego hamowania ciecze, jakie wszystkiemu królestwu karania gotuje. Powiedacie sami, iż nie masz państwa, w którym by bardziej poddani i oracze uciśnieni byli pod tak absolutum dominium, którego nad nimi szlachta bez żadnej prawnej przeszkody używa. I sami widzim nie tyle ziemiańskich, ale i królewskich kmiotków wielkie opresje, z których żaden ich wybawić i poratować nie może. Rozgniewany ziemianin abo starosta królewski nie tylo złupi wszystko, co ubogi ma, ale i zabije, kiedy chce i jako chce, a oto i słowa złego nie ucierpi.
Tak to królestwo poddane robaczki nędzne, z których wszyscy żyjem, opatrzyło. Przetoż Pan grozi u Izajasza: wyście wypaśli winnice moje i łupiestwa ubogich w domu waszym. Czemu tak kruszycie lud mój i twarzy ubogich moich mielecie? Jako ziarna pod młyńskim kamieniem, tak ci kmiotkowie pod pany swemi. I mówi dalej prorok, dając znać, jako z onego łupiestwa ubogich stroją żony i córki swoje zbytniemi i wymyślnymi koszty, a na koniec taką pomstę opowieda. Miasto woniej wdzięcznej przystąpi smród, miasto złotych pasów powrozy, miasto skędzierowanych włosów ogolenie i łysość, miasto białych chust włosiennicą odziani będziecie. I prześliczni mężowie twoi mieczem i mocarze twoi na wojnie poginą. Mi płakać będą bramy twoje i spustoszała na ziemi usiędzie. A lichwy i złe nabywania majętności jako się rozmnożyły? Są ludzie, którzy wszytki Żydy przechodzą, 10 i 20 i 30 od 100 biorą i gubią domy potrzebnych i prawie je pożerają, a nic z miłosierdzia nad nędznym nie uczynią. O co się Pan Bóg wielce gniewa i srodze takich kradzieżnych i rozbójnych zysków zakazał? Łakomstwo u wszystkich, mówi prorok na głowie, od małego do wielkiego począwszy. Wszyscy się ćwiczą w złym nabywaniu i łakomym zbieraniu. Żaden się pieniędzmi, których nigdy więcej w Polsce nie było, nie nasyci. Nikt nie mówi, dosyć mam. Każdy przyczynić chce, choć mu zbywa. Jedni, aby chowali i za bogi pieniądze mieli, drudzy, aby hardości swej i wyniosłości utratami i próżnościami dosyć czynili. O Boże mój, jakie zbytki w to się królestwo wniosły, które miłosierdzie wszystko wypędziły. Począwszy od małych aż do wielkich, wszyscy mierność świętą i proste używanie opuścili i onym staropolskim a żołnierskim życiem wzgardzili. Każdy chce wino pić, już nie tylo woda, na której jechmy przestawali, ale i piwo niezdrowe młodym i zdrowym. Jedną na dzień kwartą wina do roku 100 złotych blisko utraci. Rzadki panosza bez jedwabiów, bez poszostnych koni, bez kilanaście pachołków i barwy jedwabnej, bez kolebek i strojnych obitych kotczych jeździć nie chcą. Już siodła tylo woźnicze zostały, w wozie koń za kilaset złotych. Z jezdy szlacheckiej stali się wozownicy, podusznicy, pierznicy, z łóżkami, z pierzynkami jadą. Zbrojny i jezdny pachołek zginął i siła męska rozkoszami struchlała. Białe głowy tak w ubiorach i strojach swoich przebrały, iż końca utratą nie masz. Na jedwabie złotogłowy, ogony i ferety i karety utrat nie przeliczysz. Na półmiski i liczbę niezwyczajną potraw musi stawać, byle się pokazać, a marności czci i sławy ludzkiej, która za nic nie stoi, nabywać.
A miłosierdzie zginęło i ku Rzeczypospolitej. Nikt w takim dostatku zamków i murów nie opatruje. Wszytka Rzeczpospolita uboga, domy tylo pojedynkowe bogate. Nie masz czym przykryć i tego, co ojcowie dla obrony pobudowali. Nie masz pieniędzy na żołnierza, na sypanie wałów, na działa i prochy, na opatrzenie twierdzej. Nie masz na kościoły, na ubogie i nędzne poddane i na inne potrzeby pobożne i zbawienne. Wszytko na zbytkach i sprosnych utratach ginie i w chlewach zostaje. I tak się na nas uiszczą przyczyny zguby sodomskiej, o której prorok mówi. Ta była złość sodomska, hardość, nasycenie chleba i dostatek, i próżnowanie, a iż ręki do nędznego i ubogiego nie ściągnęli. O sprosna Sodomo, z utratami i próżnowaniem i zbytkiem twoim i z okrucieństwem twoim na poddane i niedostateczne, jako się rychło zapaść i ogniem zginąć możesz. Nikt z serca Rzeczypospolitej nie miłuje. Taki się pekulatus, to jest kradzież dóbr pospolitych, w tym królestwie zamnożyła, iż ludzie oto ledwie jakie sumienie mają. Gdy jest co wziąć z poborów i dochodów pospolitych, to nasmaczniejsza kradzież, o którą się i karania żadnego bać nie potrzeba. A gdy co dla dobrego pospolitego uczynić, wnet ciężko i trudno i nie masz. Lecz dla pompy i sejmów, i żołnierzów, i hajduków, i pomsty nieprzyjaciół, i dla okazałości i pychy, by i wioskami przypłacić, tedy być musi. Gdy skarb pospolity piastują, o Boże, jako ręce swoje marzą, iż ledwie połowica z ubogich kmiotków i mieszczan na opatrzenie pospolite dochodzi. Takie niewstydliwe i niemiłosierne ojczyzny i matki miłej obłupienie nastąpiło. Nie masz, jako świadomi powiadają, żadnej tak nieszczęśliwej Rzeczypospolitej, która by mniej przyjaźni u swoich dzieci i synów miała, jako ta nasza. A kto wyliczy nasze potwarzy uprawa w pozwach i zdrady w sprawach i w sądach, i oszukania, i obłudności i pokrytości między nami? Kto wyliczy kazirodztwa niewstydliwe i jawne cudzołóstwa, krzywoprzysięstwa, fałszywe świadectwa i inne sprosności, które i forum do karania nie mają? Nie dotykam swowolności i nieczystości i niewstydu ludzi młodych, którym wszytka się ziemia zaraziła. Jednego tylo nowego grzechu i niesprawiedliwości nie zamilczę. Zostanie sierota panna. Powinni i opiekunowie połowicę abo część niemałą jej dziedzictwa i posagu odejmują, z zięciami się przyszłemi stargowawszy, za mąż panny nie dadzą, aż im ono z mężem daruje, co chcą i co sobie złupili dobrzy opiekalnicy i krewni.
Są i inne niezliczone złości i niesprawiedliwości królestwa tego, które o pomstę wołają w niebo. Cóż mam z tobą czynić, nieszczęśliwe królestwo? Kto tu na was ze wszech stron królestwa zebrane i na głowy ludu patrzy i wasze obyczaje i sprawy widzi, domyślać się może, jakie niezbożności i grzechy po wszystkiej koronie panują. Bych był Izajaszem, chodziłbych boso i na poły nagi, wołając na was, rozkoszniki i rozkosznice, przestępniki i przestępnice zakonu Bożego. Tak was złupią i tak łyskać łystami będziecie, gdy nieprzyjaciele na głowy wasze przywiedzie Pan Bóg i w taką was sromotę poda. I będzie wam złość wasza jako mur porysowany wysoki, który gdy się nie spodziejecie, upadnie. Jako garncarska flasza, mocno uderzona, z której się nie najdzie skorupka na noszenie trochę ognia i na poczerpienie trochę wody z dołku. Ustawicznie się mury Rzeczypospolitej waszej rysują, a wy mówicie nic, nic, nierządem stoi Polska. Lecz gdy się nie spodziejecie, upadnie i was wszystkich potłucze. Bych był Jeremiaszem, wziąłbych pęta na nogi i okowy i łańcuch na szyję i wołałbych na was grzeszne, jako on wołał. Tak spętają pany i pożoną jako barany w cudze strony. I ukazałbych zbutwiałą i zgnojoną suknią, którą trząsnąwszy, gdyby się w perzyny rozleciała, mówiłbych do was, tak się popsuje i w niwecz obróci, i w dym, a w perzynę pójdzie chwała wasza i wszystkie dostatki, i majętności wasze. I wziąwszy garniec gliniany, a zwoławszy was wszystkich, uderzyłbych go mocno o ścianę w oczach waszych, mówiąc, tak was pogruchocę, mówi Pan Bóg, jako ten garniec, którego skorupki spoić się i naprawić nie mogą. I wołałbych, jako i on, płacząc, kto głowie mojej doda wody i źródło łez oczom moim, abych we dnie i w nocy opłakał pobite ojczyzny i narodu mego. Uciekłbych na pustynię i odbieżałbych ludu mego, bo wszyscy wyrodkowie, jakoby nie onych dobrych ojców synowie i skupienie zbrodniów. Wyciągnęli język swój jako łuk kłamstwa, a nieprawdy. Strzeż się każdy brata swego i nadzieję w nim nie miej. W uściech mają pokój, a tajemnie sidła podkładają. Dlatego mówi Pan Bóg, nakarmię ich piołunem i napój dam im wodę żółci. Zwołajcie narzekalniczek, niech nad nami lamentują, mówiąc, puszczajcie łzy oczy nasze i powieki nasze opływajcie wodą. O jakośmy zwojowani i wielce pohańbieni, przyszła śmierć przez okna nasze, werwała się w domy nasze, pobiła przed sienią dzieci i młodzieńce po ulicach. Trupy jako gnój po polu leżą, jako trawa za kosarzem, a nie masz tego, kto by je pogrzebał.
Bych był Ezechielem, ogoliwszy głowę i brodę, włosy bych na trzy części rozdzielił. I spaliłbych jednę część, a drugą bych posiekał, a trzecią bych na wiatr puścił i wołałbych na was: jedni z was poginiecie głodem, drudzy mieczem, a trzeci się po świecie rozproszycie. I nie wychodziłbych z mieszkania mego drzwiami ani oknem, ale bych ścianę przekopał, w rzeczy uciekając. I wołałbych na was: tak się z wami stanie, żadne was zamki i twierdze nie obronią, wszytki nieprzyjaciel wywróci i was pogubi. Bych był Jonaszem, chodząc po ulicach, wołałbych na was: 40 dni nie wynidą, a Niniwę, abo to królestwo wasze upadnie. Bójcie się wżdy tych pogróżek. Jać objawienia osobliwego od Pana Boga o was i o zgubie waszej nie mam. Ale poselstwo do was mam od Pana Boga i mam to poruczenie, abych wam złości wasze ukazował i pomstę na nie, jeśli ich nie oddalicie, opowiadał. Wszytki królestwa, które upadały, takie posłańce Boże i kaznodzieje miały, którzy im wymiatali na oczy grzechy ich i upadek oznajmiali. Jako mieli Żydowie przed babilońską niewolą, o czym Pismo mówi. Posyłał Pan Bóg posły swoje do nich, rano wstając i co dzień upominając, przeto iż chciał pofolgować ludowi swojemu i mieszkaniu swemu. Ale się oni z posłów bożych śmiali i natrząsali, mówiąc: dawno nam grozicie, a nic nie masz, chwała Bogu. I lekce uważali słowa boskie, aż przyszedł gniew Boży na nie i lekarstwo żadne być nie mogło. Gdy Gallią wszytkę chrześcijany osadzoną Francuzowie poganie na on czas zwojować mieli, pisze Sydonius, biskup i kaznodzieja ich, iż takie były łupiestwa i uciśnienie ubogich od chrześcijańskich rzymskich urzędników, iż lud radby był Goty Ariany za pany przyjął, jedno dla religii nie śmiał. Lecz Francuzy pogany przyjąć wolał, rozumiejąc, iż mniej religii szkodzić i takiego tyraństwa, jako chrześcijanie czynić nie mieli. I tak się stało. Francuzowie wszytkę Galią opanowali i chrześcijany zostali, a on się zły naród chrześcijan popsowanych wykorzenił. Toż pisze Salvianus o Afryce i Victor Uticensis, gdy Wandali osieść ją i wszystko chrześcijaństwo ucisnąć i wygubić mieli, biskupi ich i prorocy kaznodzieje za srogie grzechy i nieczystości i łupiestwa ubogich pomstą im boską grozili, która gdy się poprawować nie chcieli, rychło na nie padła.
Gdy greckie państwa upaść, a Carogród wziąć Turcy mieli, Mikołaj papież przed 3 laty państwa upadek ich opowiedział, gromiąc złości i odszczepieństwo ich, a oną im siekierą i wycięciem drzewa niepożytecznego na 3. rok wedle Ewangelii groził. I tak się stało, gdy pokutować nie chcieli. Daje nam Pismo Święte znać, iż jedny są pogróżki boskie, które się odmienić mogą, gdy ludzie pokutują, a wypraszają się z gniewu boskiego. Jako Niniwczykowie od zapadnienia i jako Ezechiasz król od śmierci się wyprosił, choć mu powiedziano, rozpraw dom swój, bo już umrzesz, a żyć nie będziesz. On się wypłakał i wymodlił, iż Pan Bóg dekret swój odmienić raczył. Drugie są pogrożenia pańskie, które się nie iszczą rychło, ale aż na potomstwie i synach grzeszących i ojców złych naśladujących. Takie było o potopie, które się nie ziściło aż we 100 lat i 20. I ono o babilońskiej niewolej, o które prosił tenże Ezechiasz Pana Boga, aby ono złupienie domu królewskiego i pobranie w niewolą synów jego nie przychodziło za czasów i dni jego, gdy mówił do Izajasza: już wszystko dobrze, co Pan Bóg uczyni, choć nas tak srogo pokaże i pogubi. Jednak proszę, aby był pokój za dni moich, abych ja na to nie patrzył. Trzecie pogróżki są, które żadnej odmiany mieć nie mogą, gdy widzi Pan Bóg, iż się ludzie do pokuty nie udadzą ani skłonią, tedy czyni na zgubę ich nieodmienny swój dekret. Jaki uczynił na faraona, gdy mówił: ja zatwardzę serce jego, iż nie usłucha ani prawej pokuty czynić nie będzie. To jest wiedział Pan Bóg, bo mu tę wiadomość trudno odejmować, iż wolnej wolej swojej nie miał na dobre użyć i przeto łaskę swoją od niego oddalił, które oddalenie zatwardzenim się zowie. A jednak na oświadczenie wolnej wolej ludzkiej kazał go Mojżeszowi upominać i karać, i często mu, gdy się modlił, przepuszczać. I tak go leczył jako napilniejszy lekarz, jednak wiedział, iż mu żadne lekarstwa pomagać nie miały. Toż uczynił Jeremiasz z onym swoim ludem. Wiedział, iż zginąć mieli i pokutować nie mieli, i przeto im pewny dekret boski na zgubę ich przynosił, a jednak mówił: posłał mię Pan Bóg, abych wam zgubę waszę, jako słyszycie, opowiadał. Lecz czyńcie dobre drogi wasze i starania wasze i słuchajcie głosu Pana Boga waszego, a Pan Bóg odmieni to karanie, którym wam pogroził. To mówił wolną wolą ludzką wyświadczając, iż jej Pan Bóg swoim dekretem i postanowieniem gwałtu nie czyni, ale wie, co ma być, jeśli pokutować mamy, abo nie.
Z jakimiż pogróżkami posłał mię do was Pan Bóg, przezacni panowie moi? Jeśli mię spytacie, z pierwszymi czy z wtórymi, czy z trzecimi, ja odpowiem, nie wiem. To tylo wiem, iż jedna z tych trzech was nie minie. A ja wam, najmilszym bratom moim i ludowi memu i ojczyznie miłej mojej, pierwszej życzę. Aby wam Pan Bóg tak groził, jakoby wam dał pomoc do powstania i pokuty na odmianę dekretów i pogróżek swoich. Abyśmy nie ginęli, ale się przestraszywszy, do ubłagania gniewu pańskiego wszytko serce i myśli obrócili. Tyś, Panie, rzekł, mówić będę przeciw narodowi i królestwu, abych je wykorzenił, skaził i rozproszył. Lecz jeśli naród on pokutować będzie, opuszczając złość swoję, ja też odmienię to złe, którem umyślił uczynić im. Umie Pan Bóg odmienić wyroki swoje, jeśli my odmienim złości nasze. Pokutujmyż, a wracajmy się do Pana Boga naszego, a On sam uleczy, jako począł. Zrani serce nasze prawą za grzechy nasze skruchą i samże one rany zleczy, jako mówi prorok. Ożywi nas i po dwu dniu i trzeciego dnia wzbudzi nas. Pierwszy dzień niech będzie żałości i skruchy prawej i spowiedzi grzechów naszych. Drugi poprawy i nagrody wszelakiej do pokuty prawej potrzebnej, a trzeci dzień usprawiedliwienia naszego. A któż Tobie podobny, Panie, w dobroci i miłosierdziu? Ty znosisz nieprawości i mijasz grzech tych ostatków ludu Twego, chrześcijańskiego na północy i dziedzictwa Twego. Nie rozpuścisz już dalej gniewu Twego, bo się Ty w miłosierdziu kochasz. Obrócisz się do nas i zmiłujesz się nad nami i złożysz z nas złości nasze i wrzucisz w głębokość morską wszystkie grzechy nasze. Uiścisz się nam w prawdzie Twojej, dla najmilszego Syna Twego, Jezusa Chrystusa i niewinnego rozlania krwi i śmierci Jego, który z Tobą i z Duchem Świętym króluje, Bóg jeden na wieki. Amen. Czytał Jan Staszczyk.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolnelektury.pl.